Marakuja. Chciałam również przypomnieć patronów medialnych dzisiejszych uroczystości. I tak patronatem medialnym objęła imprezę Biłgoraj.com.pl, Biłgorajska Telewizja Kablowa, Młodzieżowy Dom Kultury, Tygodnik Zamojski, Dziennik Wschodni, Biłgorajska Gazeta Powiatowa oraz Katolickie Radio Zamość. Losy sprzedane, można losować nagrody. I jest tutaj teraz koło mnie na scenie, powiedz, jak masz na imię.
Ernest Szponar.
Nazywa się Ernest Szponar. Brawa dla Ernesta. I bijcie mocne brawa, bo za chwilę Ernest będzie losował nagrody. I myślę, że wylosuje dla tego, kto najmocniej go oklaskiwał. I tak może, żeby emocje sięgnęły zenitu, rozpoczniemy od losowania trzeciej nagrody, czyli kosza, czyli kosz wiklinowy z zawartością niespodzianką. Ja trzymam, Ernest nie patrzy, losuje. Ernest, powiesz, kto wylosował?
Wylosowałem numerek 86. Zapraszam tą osobę, która ma ten numerek właśnie. Czy jest osoba z numerkiem 86? Czy jeszcze raz losujemy?
Ernest wylosował trzecią nagrodę. Jest to numer losu 86. Właściciela tego numerka zapraszamy na scenę po odbiór nagrody. Jeżeli się nie zgłosi, to będziemy losować dalej. Czy jest właściciel losu numer 86? Może jeszcze raz. Losujemy nagrody z loterii fantowej. Zapraszamy właścicieli losów pod scenę, bliżej sceny. Ernest właśnie wylosował trzecią nagrodę. Szukamy właściciela losu numer 86. Pamiętasz? To daj pani na koszyk. W takim razie spróbujemy wylosować drugą nagrodę. Może szczęśliwiej właściciel się szybciej znajdzie. Wszyscy czekają, Ernest losuje.
Tym razem wylosowałem numer 342. Zapraszam właściciela. Nagroda to aparat cyfrowy z kartą pamięci 4 giga.
Następnym razem. Czy jest tak właściciel tego numerka? 342 numerek. Zapraszam tego właściciela na scenę.
Jak pan ma na... Właśnie. Przedstawiamy zwycięzcę drugiej nagrody.
Stral Piotr.
Gratulujemy serdecznie. Ja gratuluję. Tutaj Ernest wręcza nagrodę. Brawa od Drewutnie, nie każdy może usłyszeć. Serdecznie gratulujemy. Dziękujemy za udział w loterii. Ja może przejdziemy do pierwszej. I jeszcze raz chcieliśmy sprawdzić, czy jest właściciel losu numer 8, tak? 86. Szukamy właściciela losu 86. Los wylosowany na loterii fantowej. Czeka nagroda. Jeżeli się nie zgłosi osoba, będziemy losować dalej. Czy znalazł się właściciel losu numer 86? Tak? Tutaj organizatorzy zadecydowali, że skoro nie zgłasza się ta osoba, być może już ten ktoś pojechał do domu, spróbujemy wylosować jeszcze raz. Jeszcze raz losujemy koszyk z zawartością. Kosz wiklinowy z niespodzianką.
Tym razem wylosowałem numer 428. Jest właściciel tego numera?
Powiedz nam, jak masz na imię.
Dominik Dzierżanowski.
A skąd jest?
Gromady.
Dominik jest z Gromady i wylosował właśnie kosz wiklinowy z zawartością. Kosz jest trochę większy od Dominika, ale gratulujemy mu bardzo serdecznie. Ogromne brawa! I teraz ta najważniejsza nagroda. Proszę ją pokazać, proszę bardzo. Jest to rower. Na Erneście spoczywa bardzo duża odpowiedzialność, ale trudno, podjął się i losuje. Losujemy rower.
Tym razem wylosowałem numer 251. Zapraszam właściciela. 251.
Ktoś wyjedzie dzisiaj z gromady rowerem.
Dobry wieczór. Jestem Krzysiek z Biłgoraja.
I słuchajcie, rower z gromady pojedzie do Biłgoraja, ale chłopak będzie na zabawy tym rowerem przyjeżdżał. Dziękujemy bardzo. Dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do tego, żeby ten dzisiejszy dzień wyglądał tak, jak wygląda. A wracając do koncertu, za chwilę przed Państwem zaprezentuje się kapela Drewutnia. Zespół działa od 1998 roku, gra utwory inspirowane tradycyjną muzyką ziem II Rzeczpospolitej, a zwłaszcza muzyką terenów, gdzie stykały się i przenikały różne kultury i tradycje. Stąd w jej repertuarze zarówno utwory łemkowskie, ukraińskie, rusnackie, jak i pieśni z ziemi lubelskiej, śląskiej czy małopolskiej. Kapela Drewutnia koncertuje na terenie całego kraju oraz poza jego granicami. Belgia, Słowacja, Ukraina. Uświetniając m.in. festiwale, imprezy plenerowe, folkowe, zabawy taneczne i bankiety. Zdobyła wyróżnienia na festiwalu piosenki studenckiej Japa w Łodzi w 1997 roku i na Mikołajkach Folkowych w Lublinie w 1998 roku. W roku 2000 zajęła trzecie miejsce na festiwalu Nowa Tradycja trzeciej edycji konkursu muzyki folkowej Polskiego Radia oraz pierwsze miejsce na Festiwalu Kultury Ekologicznej w Józefowie Roztoczańskim. Wystąpiła na folkowej scenie 38. Krajowego Festiwalu Piosenki Polskiej Opole 2001. Zaś w styczniu 2003 roku zdobyła Grand Prix na największym w Polsce 9. Ogólnopolskim Festiwalu Kolęd i Pastorałek w Będzinie. Śpiewa i kapelę prowadzi pan Piotr Ziółek. Ogromne brawa! Kapeli Drewutnia będzie towarzyszył dzisiaj zespół śpiewaczy z Rudy Solskiej. Ogromne brawa dla pań z zespołu z Rudy Solskiej.
Zespół śpiewaczy z Rudy Solskiej działa już blisko 30 lat. W swojej 30-letniej historii działalności zdobywał wiele nagród, zarówno w dziedzinie śpiewaczej, jak i teatralno-obrzędowej. Wypracował sobie ustaloną renomę na rynku kulturalnym. Zespół występował na imprezach gminnych, powiatowych i ogólnopolskich. Koncertował w Szczecinie, Rzeszowie, Wrocławiu, Poznaniu, Częstochowie i wielokrotnie w Warszawie, w tym w Senacie Rzeczpospolitej, Filharmonii Narodowej i Teatrze Narodowym. Ma w dorobku kilka widowisk obrzędowych, z których jedno zostało nagrane i wyemitowane przez Telewizję Polską, natomiast ukoronowaniem działalności śpiewaczej zespołu było nagranie płyty. Najważniejsze osiągnięcia zespołu to dwie złote kazimierzowskie baszty, nagroda główna Taneczny Krąg w ogólnopolskim konkursie tańca tradycyjnego w Rzeszowie i nagroda imienia Oskara Kolberga za wybitne osiągnięcia w dziedzinie kultury ludowej. Zapraszam wszystkich Państwa. Mam ogromną przyjemność zaprosić na koncert gwiazd zespół śpiewaczy z Rudy Solskiej z kapelą folkową Drewutnia.
Raz, dwa, trzy! Їхав козак через місто, з-під копита камінь триснув, да гей. Гей, з-під копита камінь триснув, да гей. Камінь триснув, козак свиснув, до себе серденька крізь притиснув, да гей. Гей, до себе серденька крізь притиснув, да гей. Крізь притиснув до серденька, закувала зозуленька, да гей. Гей, закувала зозуленька, да гей. Не куй, не куй, зозуленько, хай співає соловейко, да гей. Гей, хай співає соловейко, да гей. Соловейко, милий брате, виклич, виклич мені дівча з хати, та гей. Гей, виклич, виклич мені дівча з хати, та гей.
Виклич мені дівча з хати, маю їй щось сказати, та гей. Гей, маю їй щось сказати, та гей. Маю їй то сказати, чи не була дома мати, та гей. Гей, чи не була дома мати, та гей. Чи не була, не сварила, що з козаком говорила, та гей. Гей, що з козаком говорила, та гей. А я мати признаюся, що з козаком любуюся, та гей. Гей, що з козаком любуюся, та гей. А я мати правду скажу, що з козаком спати лажу, да гей. Гей, що з козаком спати лажу, да гей.
Serdecznie, serdecznie witamy wszystkich Państwa. Kapela Drewutnia zaczęła grać, zaraz tu panie się do nas dołączą i razem już będziemy śpiewać długo, także zapraszamy wszystkich, którzy gdzieś tam się po kątach kryją, co by do nas tu przyszli i razem z nami się pobawić i pośpiewać.
Hej! Hej! Wiosna, wiosna!